Witam Was na czytaniu pod tytułem Myśli, uczucia i zamierzenia mężczyzny. Czytanie będzie z wyborem talii lub z wyborem znaku zodiaku Twojego lub mężczyzny, o którego pytasz. Do wyboru zielony, czarny i granatowy kamyk i zaczniemy od zielonego. Możesz pytać o stałą relację, w której występujesz jako królowa pentakli przy sile. Mogłaby nastąpić jakaś zmiana frontu w waszej relacji. Wychodzicie jako osoby, które mogą wspólnie mieszkać. Partner może jeździć w delegację przy rydwanie albo pracuje w medycynie. W tej relacji może się trzymać dziecko w paziu kielichów i w ósemce mieczy. Albo uważasz, że to jest jakaś relacja przeznaczeniowa. Między wami mogła być duża namiętność, która wygasa. Lub masz jakieś inne plany zawodowe. Możesz się przeprowadzać z partnerem, żeby polepszyć waszą sytuację. Mogła także pojawić się jakaś nieplanowana ciąża. Dobrze. Co myśli? O kurczę. Twój partner, tak jak ty, jest na pewnym rozdrożu, na wyborze, którego nie jest w stanie podjąć, przy kochankach i w arcykapłanie w odwrocie. Na waszą relację może działać jakaś sprawa z ojcem albo przyjacielem mężczyzny, albo jakimś krewnym. Mogłaś się dowiedzieć o jakimś romansie w pracy, albo podejrzewasz partnera, lub coś zostało ujawnione. Można to traktować także w odczycie odwrotnym.
Mężczyzna widzi cię jako kobietę aktywną, z talentem muzycznym albo tanecznym. Postrzega cię jako osobę wybuchową przy wieży, marzycielską, która podejmuje często impulsywne decyzje nieprzemyślane lub szybciej powie, a później pomyśli. Uważa cię za kobietę inteligentną, która potrafi znaleźć rozwiązania nawet w trudnych sytuacjach w asie mieczy. Może was także łączyć jakiś problem zawodowy albo dokument, koncert. Mężczyzna uważa, że masz dobry gust, że potrafisz się urządzić lub wprowadzić jakiś element przytulności do pomieszczenia w dziewiątce i dziesiątce pentakli. Możesz mieć dwa zajęcia w umiarkowaniu albo dobrze organizujesz czas. Mężczyzna widzi, że jesteś przyzwyczajona do jakiejś stabilności. Jeśli chodzi o uczucia, to w tej relacji uległy dużej transformacji. Mężczyzna wypada w Królu Mieczy i przy dziesiątce mieczy na pytanie o uczucia. Karty mówią, że jakiś etap w waszej relacji się zakończył i coś się mogło między wami zmienić na niekorzyść, na negatywną decyzję o waszym wspólnym byciu. O zakończeniu mówi także karta Świat, piątka pentakli. Mężczyzna może być zazdrosny o jakiegoś mężczyznę poznanego w internecie albo w podróży lub z którym współpracujesz. Między wami jest jakaś niewyrażona namiętność. Mężczyzna może planować jakieś spotkanie, które pozwoliłoby wam wyjaśnić wszelkie niejasności między wami.
Ale wychodzi bardziej z pozycji chłodnej i w swoich decyzjach może nie kierować się emocjami, mimo że tę kartę ociepla rycerz kielichów, który mówi o przywiązaniu, sympatii, o romantycznym spotkaniu między wami. Ale to może być poprzedzone jakąś przerwą, gdzie każdy z was przepracuje kryzys tej relacji. Ty nie widzisz jakiegoś rozwiązania w piątce pentakli, które by mogło zakończyć te męki. W zamierzeniach mężczyzna chce cię jakoś odciążyć, okazać ci pomoc, pomoc w przeprowadzce, w remoncie. Może ustalać z tobą warunki nauki dzieci w arcykapłanie. Jeśli jesteście skłóceni, to może dążyć do pogodzenia albo jakiegoś konsensusu, który byłby korzystny dla obu stron. Tak, dobrze, dziękuję za wybór zielonego kamyka i przejdziemy do czarnego. Jak wygląda sytuacja? Mogłaś się zejść z poprzednim stałym partnerem, z którym było rozstanie, mógł być nawet rozwód przy karcie Sprawiedliwości i Słońca. Łączą was dzieci, wspólny biznes albo jakaś praca lub nauka. Możecie mieć dwa różne charaktery w ósemce pentakli lub macie jakieś niezgodności finansowe, które obecnie rozwiązujecie. Co ma, co myśli.
Mężczyzna uważa, że bardzo dobrze radzisz sobie sama. W waszej relacji mogą być osoby trzecie, bo występują cztery królowe. To mogła być także przyczyna rozstania. Mężczyzna uważa, że jakaś prawda wyszła na jaw i trudno będzie to odkręcić. Wasze rodziny mogą być skłócone przy karcie sądu ostatecznego w odwrocie i w dziewiątce buław, która mówi o pewnej obronie lub przeszkodą na waszej relacji jest choroba starszej kobiety. Od ciebie albo od niego. Mężczyzna uważa, że wykorzystałaś jakąś szansę, która była dla ciebie korzystna finansowo w pentaklach. Uważa, że doradza ci jakaś kobieta, która jest nieprzychylna jemu. Mogłaś rozwiązać jakiś problem zdrowotny lub mężczyzna pyta o twoje zdrowie jakiejś znajomej z pracy. Uważa cię za kobietę skupioną na finansach, na samorealizacji. Mogłaś też odpuścić jakiś problem rodzinny. Mężczyzna w zamiarach chce powrócić do twojego życia jako stały partner przy dziesiątce pentakli, przy cesarzu. Może często o tobie myśleć albo wspominać jakieś stare czasy między wami. Może pojawić się w jakimś miejscu, do którego często uczęszczasz. W uczuciach liczy na nowy początek wasie kielichów między wami. Chce zmienić relację, która jest obecnie i pokazać, że mu zależy.
Jeśli jest w podróży zagranicznej, to ten czas może się wydłużyć. Może nawiązywać także kontakt przez dzieci w trójce, w szóstce kielichów lub przez znajomego obcokrajowca. Dobrze, dziękuję bardzo za ten wybór i teraz przejdziemy do granatowego. I zobaczmy. Może Was łączyć jakieś miejsce albo wspólne zajęcie, praca, nauka przy eremicie. Mężczyzna, mimo że ma wobec ciebie emocje, w Królowej Kielichów i uważa cię za pewną możliwość w budowaniu stałej relacji przy cesarzu i w hierofancie, to jednocześnie sądzi, że jeśli teraz do ciebie przyjdzie, to nie zostanie przyjęty. Ze względu na to, że nie widzisz w nim perspektyw albo jakiś konflikt był między wami. Jeśli pracujecie, to możecie być w konkurencji wobec siebie, w czwórce pentakli i w sprawiedliwości. Może was łączyć jakiś mentor, starszy mężczyzna. Mężczyzna martwi się o swoje finanse. Boi się, że nie podoła lub nie ma jakichś warunków mieszkaniowych, zwłaszcza jeśli masz dzieci. Mężczyzna jest w trakcie rozwiązywania jakichś problemów z byłą partnerką w Królowej Mieczy i w Szóstce Pentakli.
Uczucia między wami są, ale niejednoznaczne, może wysyłać sprzeczne sygnały. Uważa, że spotkanie ciebie była dla niego jakąś szansą, która nie została wykorzystana. Rozważa zmianę miejsca zamieszkania albo zmianę miejsca pracy. I uważa, że musi podjąć jakąś decyzję. Jeśli chodzi o działania, to może być zblokowany. Mógł wcześniej popełnić jakiś błąd, którego nie chce powtórzyć. W tę relację może być zaangażowana jeszcze jakaś para. Mężczyzna może interesować się twoim zdrowiem albo coś go niepokoi w tej relacji, w karcie Księżyc i w Królu Mieczy. Albo przypomina mu to jakieś doświadczenie z przeszłości. Między wami może się wywiązać kiedyś jakaś współpraca zawodowa albo związana z medycyną przy czwórce mieczy, ale to będzie bardziej dziełem przypadku przy głupcu. Tak, dobrze, dziękuję za ten wybór. I w takim razie do kolejnego czytania.